Hej, witajcie po świętach. Właśnie szykuję obiad, obieram marchewę. Nic szczególnego, słuchajcie, będzie wszystko w jedno. <laughs> Wszystko w jedno wrzucę i upiekę po prostu. Ja jakoś nie robiłam dużo rzeczy na święta, więc spokojnie teraz na świeżo gotuję, bo w sumie wiedziałam, że będziemy na obiedzie u mamy, więc nie ma sensu tego robić. Tam też porobiłam jakieś żurki, ciasta. No i to tak wspólnie, żeby, wiecie, nie narobić, a potem wyrzucać. No, dlatego dzisiaj jadę sobie z takim prostym obiadkiem. Dziewczyny są w domciu, no bo Lusia przedszkole zaczyna od środy. Więc nie ma sensu, żeby pani tutaj przychodziła, jak jest Lusia i to jeszcze po świętach, bo ona rozwala ten pokój po prostu i z tej nauki Asi nic by po prostu nie było. Więc jeden dzień takiego wolnego. Pogoda jest super, leje od rana. Ale może mimo to wyjdziemy na jakiś spacer. Zobaczę. Zobaczę, jak to się tam wszystko nam poukłada dzisiaj. Póki co zajmuję się tym właśnie obiadem. Może pokażę. O, idzie mój pomocnik. Inspiracją było pałki pieczone w warzywach. To była moja inspiracja. No i tyle, no słuchajcie. Będziemy się bawić, będziemy coś tam robić. Tak, Łucyjka, będziemy coś robić? Obcięłam sobie włosy w ogóle. <laughs> Tak, w ogóle to obcięłam sobie włosy. Sama sobie obcinam włosy od pandemii. Nauczyłam się w pandemii. Kupiłam takie nożyczki. Podcięłam trochę też Lusi włosy. No. I tyle z Radla. Będziemy zaraz coś robić. Ogólnie sami nie wiemy. Nic nas niby nie wzięło na te święta. Żadne choróbska, ale jakoś tak, wiecie, średnio się czujemy. Nie wiem, czy to te święta, czy to ta pogoda. Więc tyle. Ogólnie ciężko jest się podnieść po świętach. Nie wiem, czy wam też, czy tylko mi. Już pokazuję twoją fryzurę. Pokaż swoją fryzurę.
Uśmiechnij się, jaka ty jesteś ładna. Lusia? Lusia? Co ty zrobiłaś? Coś ty zrobiła? Lusia, to jest marchewka na obiad. Gdzie nóż? Odłóż nóż. Odłóż nóż. Odłóż nóż, proszę. Lusia? Nie można noża. No jest nóż. Nie można. Okularki popraw, bo ci spadają. Tutaj mam karty pracy. Czy ja to zrobiłam? A tak, okej. O zwierzaczkach. Dzisiaj trochę o zwierzaczkach, o kotkach, pieskach, innych zwierzaczkach domowych. Powtórzymy sobie zwierzaczki dzisiaj. I kolory mamy zamiar sobie powtórzyć dzisiaj. No i cały czas tam łączymy te w tunelach, tak jak nam mówiła pani z przedszkola. Mamy kalendarz na kwiecień. Jest mnóstwo różnych, różnistych świąt. Znaczy nie świąt, tylko dni. Można świętować, można nie świętować. A teraz idę, bo już zrobiłam takie coś, żeby dziewczyny trochę pochodziły. Powchodziły tutaj, no taki tor z przeszkodami. Stołki to są, no, to są te, o, te co tutaj są, widzicie. <laughs> Z ławki, jak to się nazywa? Pokrowce? Nie, to nie pokrowce. Gąbki? Nie wiem, jak to się nazywa. I żeby po tym przejść, no i tutaj mamy tą naszą piłkę, która już ledwo dyszy, żeby po tym też właśnie przejść. Coś takiego, no zobaczymy jak to pójdzie, wiecie, nie będziemy się nakręcać na nic. No pewnie, że tak, Lusia, to wszystko przecież jest zabawa. Hej, właśnie skończyłyśmy słuchać tego zestawu. On ma bardzo ładne, duże karty. Część osób pewnie wie, o jaki zestaw chodzi. No te karty są po prostu, słuchajcie, przepiękne. Przepraszam, że widać mnie połowę i że tak będzie przez jakiś czas, bo połamałyśmy stojak. O, i nie mamy stojaka. I nie wiem, czy się da skleić na izolację, <laughs> bo już nie. No. A tutaj łobuz się trochę bawił. Ja jakoś, wiecie, nie zwróciłam uwagi, no nosiła ten stojak, to nosiła. I potem odstawiłam ten stojak, patrzę. A tu jest w częściach.
Jest tak, jest, tak musi być. Ale wracając do tych kart, to są naprawdę piękne i jak... Znaczy ja dałam za nie... O, znowu ucinam je. Ja je kupiłam już lata temu. To były naprawdę jedne z pierwszych tych pomocy, które kupiłam Asi. I wtedy za ten cały zestaw dałam 200 zł. To są takie duże karty, zaraz pokażę. I są jeszcze mniejsze. O. I są jeszcze mniejsze. I to są różne, o różnej tematyce, nie? Pojazdy, tam sprzęty domowe, dźwięki i tak dalej. No. Więc polecam. A w ogóle to dzisiaj jest Dzień Książki dla Dzieci w naszym kalendarzu takim tematycznym. I pewnie weźmiemy książki, będziemy czytać. Albo oglądać, albo dotykać. Mamy taką książeczkę dotykarską o zwierzątkach, bo dzisiaj było o zwierzątkach, powtórka z rozrywki o zwierzątkach, więc będziemy sobie dotykać i czytać. Asia, bo wywalisz drzwi od szafy. No, to czytamy o zwierzątkach? Tak, dobra. A zrób ładnie, papa. No super! Ekstra! To idziemy czytać książeczki. Jesteś okej? Witajcie. Środa, tak, dzisiaj jest środa. Jakoś mi się mylą te dni już. Właśnie wróciłam z Dino z zakupów. Mam jeszcze do rozpakowania torbę i parę rzeczy do ogarnięcia, bo chcę zrobić dziewczynom takie tunele, że, znaczy na kartce, bo przykleić naklejki, żeby łączyły jedne z drugą. To już taka sugestia była pani Ani z przedszkola, więc pamiętam o tym i to mam właśnie z tyłu głowy, żeby to zrobić. Jeszcze też jedną rzecz muszę zrobić, ale muszę nad tym pomyśleć też właśnie dla dzieci, żeby Łucja mogła odsuwać suwak, bo to też jest ważne przy ręce, tak? No ale jakoś pierwszy mój pomysł nie był do końca dobry, to by się nie trzymało, więc muszę to, wiecie, zliftingować. No a teraz sobie rozpakowywuję. W Dino dzisiaj winogronka na promocji. No nie mam tego stojaka, słuchajcie, muszę ogarnąć ten stojak, ale muszę ogarnąć milion rzeczy naraz. Bułeczki dla mojego męża. Na wszelkie choroby inne. Włoszczyzna dzisiaj jest na promocji w Dino. Kto ma Dino? Za piątaka. Kto ma ochotę na rosół? Będzie rosół. <laughs> Będzie rosół. Humusisko. Oczywiście batoniki.
Herbatka jakaś tam owocowa. O, truskaweczki też były na promocji. O Jezu, moje dziewczyny, słuchajcie, uwielbiają te truskawki. W ogóle uwielbiają wszelkiego rodzaju truskawki. O, zapomniałam. Mrożonki, maliny i truskawki. Maliny na promocji, znaczy truskawki na promocji, od razu sobie schowam. Truskawki na promocji, a maliny potrzebuję do ciasta. Będę robiła na niedzielę. Właściwie to na sobotę ciasto. Duża śmietana do ubicia, bo będę właśnie robiła ciasto i no i potrzebuję tej śmietany. Ogórek, ten polski, bardzo dobre są te ogórki. To tam trochę ziemniaków, nie jakoś dużo, bo u nas jest ciepło i one się robią takie i pleśnieją, więc... A, skittlesy. Skittlesy na dzień tęczy. Dzisiaj będziemy robić z dziewczynami tęczę na talerzu. Na pewno nie będziemy tego jeść, słuchajcie. Rzuciłam, tak? Mam nadzieję, że nie obtłukłam. Gouda. Opłaca się ta gouda, jest po 26 zł za kilo. Jest jeszcze gouda z Mlekovity po 25 zł za kilo, jest duża paka. Jak słuchajcie, macie rodzinę, która lubi jeść ser żółty, albo potrzebujecie na jakieś tosty, albo do czegokolwiek, to w Dino właśnie ta gouda wychodzi 25 zł za kilogram. Nie wiem, czy to jest dobra cena, czy nie. Może gdzieś w Biedronkach by taniej znalazł, ale ja już nie mam czasu na, wiecie, na te Biedronki i tak dalej. O. Galaretki malinowe. Wzięłam te, bo tamte tańsze mi, no mają zły skład, naprawdę już słuchajcie, no, te mają w miarę, powiedzmy w miarę. I dwa te serki kanapkowe, co dziewczyny uwielbiają moje, to nowa, ta jest, nowe opakowanie w ogóle jest. Dobra kaloria jedna, jakiś tam chrupiący orzeszek, chociaż ja robię swojskie rzeczy, ale... A, guma do żucia Orbit i dwa jabłuszka potrzebne mi do jedzenia, do placuszków. I to wszystko, słuchajcie. I stówki nie ma. Tak, dokładnie 97,60.
Jak widzicie, dziewczyny mają skittlesy. Tutaj już sobie naszykowałam wodę. I będziemy robić tęczę ze Skittlesów. Robota stara jak świat, znana chyba wszystkim. To jest takie naprawdę podstawowe doświadczenie. Wiecie, co mnie najbardziej zastanawia? Co jest w tych Skittlesach, że one tak puszczają farbę? <laughs> Jaka chemia tam musi być w nich? No, to mnie bardzo zastanawia. A tak poza tym to wróciłyśmy z rehabilitacji, podjadłyśmy, jeszcze brudna buzia u Asi, tak właśnie, buzia brudna. Lusia najpiękniejsza dziewczyna pod słońcem. Łobuz, nasz łobuz. No i tyle, słuchajcie. Jakieś tam drobne zakupy poczyniłyśmy, a przyszła gra Lusia. Przyszła gra, ale niestety nie pochwalę się, nie pokażę, bo przyszła gra w języku angielskim, a nie było to uwzględnione, że to nie jest po polsku. No myślę, że trochę nie ten poziom. <laughs> Więc nauczmy się najpierw po polsku. Więc odsyłam, więc się nie pochwalę. No, ale przyszły dwie nowe książki, to się może później nimi pochwalę. No dobra, teraz jedziemy z tą tęczą. To jest taka układaneczka, zamówiłam ją, żeby <laughs> była przesyłka za darmo, ale wiecie, czasami gdzieś się jedzie, takie coś małego można wziąć. Tu jest taka gra, tak jeszcze nie mamy, ze wzorami, myślę, że też będzie fajna do zabawy, ale głównym takim moim zakupem to jest książka Dom na ulicy Czereśniowej. To jest książka, którą bardzo lubi Asia. Mamy tę jesień, no 4 pory roku na ulicy Czereśniowej. Tutaj mamy, czekajcie, jakoś odbija światło. O, a tu jest Dom na ulicy Czereśniowej. Weź mi tu to światło odbija. Fajna, fajna książka. Tu jest trochę też do poczytania. Super, naprawdę super. I jeszcze Noc na ulicy Czereśniowej. Też bardzo, bardzo się dziewczynom podoba. Podobają mi się te książki, szczególnie Asi, więc no więc wiecie, niech ma dziewczyna. No cóż, cóż ja zrobię, że ja mam słabość do książek i do tych wszystkich, <laughs> wiecie, rzeczy. No i słabość mam do swoich dzieci. W ogóle mam słabość do swojej rodziny. <laughs> No, to by było na tyle. Reszta, no tak jak powiedziałam, była gra, ale była no nie po polsku, tak? Nikt tego nie napisał na aukcji, więc <laughs> dziewczyny popsuły tęczę, więc jest do zwrotu. Zobaczymy, czy jest taka w wersji językowej polskiej. Jak jest, to dobrze, jak nie, no to nie. Wymyślimy coś innego. Tak, Asiu, jesteście, dziewczyny w ogóle jesteście super. Wy się ubrudzicie wszystkim. No. Idziemy myć rączki. Nie bijemy się. Ojej. Nie wolno się bić. Nunu. Jak jest nuno? Łucja. Łucyjko, jak jest nuno? Lusia, nie chlap. Lusia. Co to jest w ogóle? Kto to chlapie? Dobra. Witajcie, a właściwie żegnajcie, bo łączymy się, żeby się z Wami pożegnać. Tak zawsze jak się z Wami łączyłam tak około 19, 20, to było na dworze ciemno. Jakiś klimacik był na te pożegnania. A teraz, słuchajcie, jakoś tak jasno <laughs> po tej zmianie czasu. No ale nic, my się już łączymy, bo jutro będzie kolejny intensywny dzień, bo musimy być na 8 rano w Warszawie u stomatologów, bo Asi się ukruszył ząb. Asia ma bardzo słabe zęby, ciężko jej umyć, nie daje i dzisiaj też próby umycia zębów to tutaj jestem cała pogryziona, więc no, jedziemy jutro, więc dzisiaj też trzeba trochę się ogarnąć. Może nie wcześniej, bo u nas to zawsze są późne godziny nocne, bo jeszcze jest milion rzeczy do zrobienia. Ale teraz będziemy sobie łączyć, wiecie, ja miałam stare naklejki, to co robiłam. Będziemy łączyć, to jest pomysł pani Ani z przedszkola. Bardzo dziękuję. <laughs> Bo to akurat naklejki właśnie już wielkanocne, które już pewnie, wiecie, już Wielkanoc była, więc teraz one by już tu sobie się walały, przewalały, a tak to będziemy łączyć. No.
Lusiu, będziemy łączyć. A czekaj, ta lampeczka przeszkadza. No widzisz? Będziemy łączyć. My tutaj sobie będziemy łączyć, z Wami się już będziemy żegnać. Wszystkiego dobrego, miłego dnia, miłego wieczoru. POZDRAWIAMY Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze po świętach. I widzimy się niebawem. Pa! A jeśli macie ochotę, zostawcie łapkę w górę i dajcie suba na zachętę. Pomachasz ładnie, papa, zrobisz? Elegancko. Chcesz buziaka? Dobra, jak już poprzesyłałyśmy te buziaki, to się teraz bierzemy chyba za robotę, co? Czekaj, Lusiu, mama leci teraz. No pomachaj jeszcze. Mhm.